Cześć! Przed nami spotkanie o listopadowych nowościach komiksowych od Kultury Gniewu. Przesyłkę otrzymałem dzisiaj, więc tym razem nie będzie to materiał opiniotwórczy, a skoncentruję się na prezentacji. Sprawdzimy środek każdego z komiksów, zawartość dodatkową, a kilka słów, które usłyszycie, będą parafrazą opisu wydawcy. Zacznijmy od najnowszego komiksu Paco Roki, autora, autora takich tekstów jak Powrót do Edenu, Dom, czy dla mnie fan, fantastyczne, fenomenalne Zmarszczki. Zanim Leoncio Badia zakopie w masowym grobie ciało José Keldy, odetnie mu kosmyk włosów, a obok schowa buteleczkę z ukrytą wiadomością. Ponad siedemdziesiąt lat później córka Josego Pepika po wieloletniej batalii uzyska zgodę na rozpoczęcie poszukiwań ciała ojca. To, co znajdą archeologowie na cmentarzu w Paternie, zadziwi całą Hiszpanię. W otchłani Paco Roca i Rodrigo Terrasa podążają śladem wspomnień, by zrekonstruować tragiczne losy tysięcy Hiszpanów pochowanych w masowych grobach. Do dziś niezbadanych zresztą. Towarzyszą też ponad osiemdziesięcioletniej Pepice w walce o prawa do godnego pochówku jej ojca i pokazują, że istniejemy jedynie dzięki pamięci. Paco Roca i Rodrigo Terrasa stworzyli dzieło, które może skłonić do refleksji nad istotą ludzkiej pamięci i tożsamości. Autor, jakim jest Paco Roca, nigdy nie zawodzi, więc wiem, że ta pozycja będzie obowiązkowa dla każdego, kto ceni sobie wymagające, pełne refleksji i pełne dawki emocji teksty, historie. Więc już teraz w tym momencie widzę, że komiks jest o bogatej treści i, i wysokiej wartości artystycznej. Spojrzę jeszcze, bo gdzieś tam kątem oka zauważyłem zawartość dodatkową. Tak, mamy epilog, czyli jak widzimy, to jest na bazie wydarzeń autentycznych. Tak, tutaj wspomniany ten kosmyk włosów, więc bardzo cenię sobie teksty biograficzne. Zestawiając ten komiks z pozostałymi Domem czy Powrotem do Edenu, to popatrzcie, on jest najgrubszy. No jeszcze, jeszcze dam zmarszczki, więc to jest najgrubszy tekst od Paco Roki, który w sumie mam w swojej biblioteczce. Z pewnością podzielę się jeszcze swoimi przemyśleniami na temat tego komiksu. Kolejny tekst, jaki otrzymałem, to Wybór. Komiks przedstawia dramatyczny epizod z historii Francji z lat siedemdziesiątych dwudziestego wieku. Akcja komiksu koncentruje się wokół młodej kobiety, która w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym została oskarżona o aborcję, co w tamtym czasie było przestępstwem karnym we Francji.
Marie Claire, nastoletnia dziewczyna, po donosie samego gwałciciela została zatrzymana przez policję. Jej historia zyskała ogromną popularność i zrewolucjonizowała debatę na temat praw kobiet we Francji. W komiksie przedstawiono, jak Marie Claire i jej matka, a także wiele innych kobiet zostały postawione przed sądem jako współwinne przestępstwa. Dzięki zaangażowaniu prawniczki ta historia stała się przełomowym procesem, który doprowadził do uchwalenia nowej ustawy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. I tak, popatrzmy na ilustracje. Są delikatne, są pełne emocji. No i w związku z samą tematyką, no, na pewno dodaje to autentyczności i historia niesie w sobie ciężar. Ciężar, który jest i w sumie aktualny u nas w Polsce, więc bardzo jestem ciekaw tego komiksu, jak, jak będzie mi się go czytać. Mocne teksty tutaj widzę są i zobaczmy, czy są jakieś materiały dodatkowe. No, jakieś przemyślenia pewnie odautorskie. A nie, tutaj jakieś posłowie mamy. Tematyka jest bardzo poważna, więc warto wiedzieć, w szczególności dla kobiet, gdzie mogą znaleźć, no właśnie, telefon przeciwprzemocowy. Jestem bardzo zaintrygowany tym komiksem, wyborem. Otrzymujemy również w ramach imprintu Krótkie Gadki trzeci tom Tymka i Mistrza. Tutaj mamy dwa pierwsze, no i wreszcie przychodzi czas na kontynuację. Tymek i Mistrz, Strachy na lachy to kolejna część popularnej serii komiksowej autorstwa oczywiście duetu, jakim jest duet Tomka Leśniaka i Rafała Skarżyckiego, która zdobyła serca młodszych i starszych czytelników. Seria koncentruje się na przygodach Tymka, młodego ucznia czarodzieja oraz jego mentora mistrza. W tomie nasi bohaterowie stają przed kolejnymi wyzwaniami, które wymagają sprytu, odwagi i magicznych umiejętności. Tym razem bohaterowie znowu muszą stawić czoła różnym strachom i tajemniczym stworzeniom, które przeszkadzają mieszkańcom ich krainy. I tutaj się absolutnie nic nie zmienia. Przygody są pełne humoru, niespodzianek i ciepła, co sprawia, że komiks jest idealną lekturą no, dla całej rodziny, w szczególności dla najmłodszych, no i dorosłych, którzy mają dystans. Historia Tymka i Mistrza jest nie tylko zabawna, ale również pouczająca i to jest dla mnie najcenniejsze w tego typu opowieściach, pokazując, że nawet w obliczu strachu warto mieć odwagę i wiarę w siebie.
I cóż, cóż ja mogę powiedzieć? Seria ciesząca i wychowująca kolejne pokolenia czytelników. Kolejny tom wkrótce. I tak się prezentuje komplecik w nowym wydaniu. Pamiętajcie, starsze wydanie jest w nieco innej oprawie. Dość dla mnie nietypowy komiks, super, hiper, mega ważna misja. Autorstwa Przemka Wechterowicza i Marty Ignerskiej. Teraz zaglądając w źródła, wiem, że w tej historii bohaterowie spotykają się z niezwykłym wydarzeniem. Na niebie pojawia się statek obcej cywilizacji. Główni bohaterowie muszą stawić czoła tajemniczej misji obcych, która może zmienić losy ich świata. I z tego, co już widzimy, no komiks jest pełen niespodzianek, nieoczywistości, e, nawet łącznie z, z graficzną pewną nonszalancją. E, jest bardzo oryginalne, przez to może tworzyć unikalną i fascynującą na swój sposób narrację. Jestem ciekaw, w jaki sposób będzie mi się to czytać. Zerknę. Nie, raczej tu nie ma galerii dodatkowej. Z pewnością dam znać, jak mi się to czytało. Dostałem jeszcze jeden produkt o tytule Produkt. Jest to magazyn komiksowy z C D Projekt Red. O, oczywiście to jest studio znane z Wiedźmina, jak najbardziej. I mamy do czynienia z polskim magazynem komiksowym, który był wydawany w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące cztery w Bydgoszczy. Redaktorem naczelnym był Michał Śledziu-Śledziński. Produkt zakończył swój żywot na numerze dwudziestym trzecim, a my otrzymujemy, dzięki też i Kulturze Gniewu, kolejny numer dwudziesty czwarty, czyli jest to reinkarnacja. Bardzo dobrze, bo im więcej czasopism, tym komiksowych, tym lepiej. Dodatkowo jeszcze o, są tutaj naklejki. Tutaj mamy spis treści. Jest bardzo gruby ten, ten magazyn, ten, to czasopismo. Ma ponad dwieście stron, świetnie. I teraz przyjrzymy się poszczególnym jakimś stronom. Produkt charakteryzował się nietypowym poczuciem humoru i dużą liczbą wymyślnych wulgaryzmów. Był znany z oryginalnych i kreatywnych historii, które często poruszały tematy społeczne. Tak, na przykład tutaj no, mamy naszego bohatera też kultowego Jeża Jerzego. O, i Wydział siódmy, też tutaj jest beletrystyka. Tak, czyli no mamy tutaj wachlarz autorów, ich prac, które sam też i kojarzę, znam na szczęście, więc nie jest ze mną aż tak źle. E, więc e, Wybór jest spory. O, tu jeszcze mamy do czynienia z aktem, pan Wiedźma, no, czyli ja czuję się już w domu. E, czyli co? Kultura Gniewu wskrzesiła ten magazyn, właśnie wydając kolejny numer. Mamy, e, jak widać, ogrom autorów, są komiksy, jest tutaj też i publicystyka, są kolorowe strony również. Mm. O, Cyberpunk, no oczywiście, bo to jest C D Projekt Red. A, no i tutaj mamy publicystykę Jasiński, Mirowski, Chmielewski, Mirski. No, powiem, że będzie co czytać i ja bardzo trzymam kciuki za to, aby w przyszłości były wydawane kolejne numery. Mam nadzieję, że to będzie się sprzedawać. Osoby, które chcą czegoś dodatkowego, nie tylko komiksów, ale też i od autorów komiksów jakichś przemyśleń, jakiejś publicystyki, esejów, no to myślę, że nie ma lepszego produktu, jak właśnie produkt, komiks, magazyn komiksowy. E, tak, on jest grubaśny, jest, jest gruby. O, zobaczmy jeszcze tylną stronę, która da nam sporo informacji. Ten produkt zawiera treści komiksowe. Tak, no i tytuły, które bez problemu rozpoznają osoby siedzące jednak w komiksowie. Dzięki za poświęcony czas. Mam nadzieję, że tą prezentacją pomogłem w dokonaniu wyboru. Nie ukrywam, że też trudnego, bo każdy tytuł czymś przyciąga, intryguje. Dajcie znać, który z tych tytułów najbardziej Was zaciekawił. A na recenzję, na przemyślenia o tych komiksach i o tym produkcie oczywiście tym razem zapraszam do Łukasza na kanał i tam z Łukaszem porozmawiamy, co mi się najbardziej podobało i co szczególnie polecam. Dzięki i do zobaczenia do kolejnego razu. Trzymajcie się, cześć!